Pani rzecznik, spotkamy się przy okazji tej tragicznej informacji, która dotarła do nas wczoraj odnośnie wypadku w miejscowości Krasne Lasocice. Co policji udało się ustalić odnośnie tego zdarzenia?
Ze wstępnych ustaleń funkcjonariuszy wynika, że dwudziestotrzyletni kierujący pojazdem marki Skoda prawdopodobnie w wyniku niedostosowania prędkości stracił panowanie nad pojazdem na łuku drogi, zjechał na przeciwległy pas ruchu i na poboczu uderzył w drzewa, znak drogowy oraz potrącił dziesięcioletniego chłopca. Niestety pomimo reanimacji chłopiec, chłopiec zmarł na miejscu. Kierujący był nietrzeźwy. Badanie wykazało niespełna promil alkoholu w wydychanym powietrzu. Pobrano mu również krew do badań. Mężczyzna został zatrzymany, osadzony w pomieszczeniach dla osób zatrzymanych w limanowskiej komendzie. Zatrzymano mu również prawo jazdy. Decyzją prokuratora ciało chłopca zostało zabezpieczone do badań sekcyjnych.
Wczoraj też na miejscu zdarzenia lądował śmigłowiec lotniczego pogotowia ratunkowego. Domyślam się, że chodziło właśnie o tą akcję związaną z ratowaniem życia chłopca.
Tak dokładnie był helikopter lotniczego pogotowia ratunkowego. Niestety reanimacja się nie powiodła, chłopiec zmarł na miejscu, nie został zabrany z miejsca zdarzenia.